Fabrycznie nowy wykrojnik dostarczany jest wraz z kluczem, którym regulujemy średnicę wycinanego kółka. Aby uzyskać prawidłowe wykroje, powinniśmy zawsze używać ostrego noża w wykrojniku. Bardzo ważna jest też podstawa, na której kroimy papier. Doskonale sprawdza się tu płyta z pleksi. Powinniśmy też pamiętać o stosowaniu dobrego jakościowo papieru. Nóż wleczony tnie płynnie tylko papiery powlekane, na przykład kredowe lub satynowane. Papiery offsetowe lub zwykłe biurowe, tak zwane ksero, cechują się długimi włóknami. Ich cięcie nożem wleczonym pozostawia brzegi nierówne i poszarpane.